Siema, z tej strony Tester Smaków, a dziś przetestujemy sobie, znaczy w sumie zobaczymy, co to jest UNO w tych worach. <laughs> Jakie duże UNO! Jakie to jest malutkie! W porównaniu, bo tak jakby to jest takie malutkie, Jezus Maria, jakie to jest małe. I tu są OREO? Takie zwykłe, ale w wersji OREO, ale to jest takie malutkie. Boże święty. Śmieszne, takie malutkie to jest. To tak, <clears throat> no OREO jak OREO. Chyba że tu są różne smaki? O, a dziwne. Są dwa zwykłe białe, a dwa są jakieś z takim jakby żółtym. Co to są za smaki? A, wanilia i czekolada. A na sobie pisać chocolate. To tak, w tym filmie byłoby na tyle. Trzymajcie się, na razie i cześć.